I ją zjadła. O, jak krzyczy. O nie, najgorzej.
Każdemu może się zdarzyć. Kup O C i A C na warta kropka p l. Warto dobrze się ubezpieczyć.
Excellence. Stworzona przez Lindt Maître Chocolatier.
O nie, się zbliża! Zostaw moje auto! O, ale uderzyła! A co ty mi robisz? Zostaw to auto, to jest moje Lamborghini! No szybko, szybko trzeba je uciec! Lewo, prawo, patrz na to! Szybko się rozpędzam, rozpędzam!
Jedź normalnie!
Ucieknę, ucieknę! To jest wóz ze Squid Game, słuchajcie, ten czerwony wóz to właśnie jest ze Squid Game. O, oni chcą nas zaprowadzić do gry, ale my nie chcemy do gry Squid Game. O, o, dobra, jedzie, jedzie, jedzie autem, jedzie autem, dobra, szybko, szybko uciekamy, uciekamy w nogi, w nogi, w nogi. Mam pewien pomysł, gdzie się skryję.
Widzowie, muszę wam o czymś powiedzieć. Niestety, ale już chyba w tym roku i w następnym roku może nie być koncertów, ale zostały jeszcze cztery ostatnie koncerty Palion Tour. To jest ostatnia szansa, żeby zakupić sobie bilet na Gliwice, dwa razy Poznań oraz Warszawę i żeby wbić na najlepszy koncert Paliona, bo aktualnie nie planuję następnych koncertów. Dlatego kup bilet i zapraszam, spotkajmy się i zaśpiewajmy. Squid Game, każdy zna, moi drodzy, a dzisiaj będziemy oglądać różne dziwne filmy o Squid Game'ie. Bez przedłużenia, wpadaj na Palion Style, kupuj sobie bilety na koncert, bo są już ostatnie koncerty. Najmilszego oglądania wam życzę. O, patrzcie, to jest V R. Zobaczcie, możemy sobie obracać. Oj, ziomek spadł. To jest też szkło. Ej, ale fajnie to wygląda. Patrzcie na to, można... O kurde, dwóch ochroniarzy, kółko i kwadrat. Co on robi? Butem rzucił. E, spadł też. Czyli but był za słaby. Okej. Skacze i teraz co? Ale osz... Ej, widzieliście to? On chciał oszukać, przejść tędy i został zastrzelony. Jakie cwaniaki, co to się dzieje? Dobra, skaczemy, dawaj, następny, czwórka. Czwórka, dobrze? Wow! A teraz on musi przeskoczyć dalej. Tak. Po co on tak zrobił? O nie, to my, to my! Co to było? On nim, on nim normalnie zarzucił. Proszę was, ej, co on robi? A, co to było? Ej, to było tak genialne, czekaj, widzieliście to? On się chciał przetoczyć, no wiadomo, że ci ochroniarze go zabiją, ale... Ej, normalnie to było genialne. Że no, człowiek by nie mógł spać wtedy. Ej, teraz my skaczemy, o kurde. Nie, teraz my? Nie. Nie, teraz my. Nie, please, please, no. O
Wiesz, nieważne, czy wybierzesz lewego czy prawego, każdy jest pyszny, kruchy i rozpływa się w ustach.
kurde. O kurde, spadł. Ej, nie ma bata. Teraz do przodu, jeden do przodu, jeden do przodu. Tu jest trup. Co on robi? Rzuci nim. Rzuci nim.
Co on robi? Co to było? Ej, on też oszukuje. On też oszukuje. Ej, ale oni go powinni zabić za to. Ty, tak nie powinno być. Co to ma... Ale oszustwo! Wyrzucił go na dół po prostu. Jakie oszustwo. Ej, czas! Czas! Ile czasu? Nie widzę czasu, nie widzę czasu. Trzy sekundy, trzy sekundy. Wywalił go! O kurde, ale szkło leci. Jak w filmie. Ty ktoś... On nie przeżył! Szkło go przedziurawiło. Dawaj mnie, przeszedłem to. O kurde, wywa... Squid Game! Jesteśmy w jakiejś chacie, a i ziomek ogląda Squid Game'a. I też wszystko widzimy tutaj jakby na V R-ze. Dobra, zobaczmy sobie, co, co tutaj się wydarzy. Co się wydarzy? Patrz tam, dobra, idziemy stąd. Nara! Ale ładna chateczka, ale ma klimacik taki. Mega przyjemny. O kurde! O kurde, ochroniarz, kwadrat. Uciekajmy! Nie tędy! Nie, co się stało z telewizorem? Gdzie ty idziesz? Aha, idzie na drugą stronę. Tylne drzwi, tu ktoś też będzie pewnie. Ktoś na pewno będzie. Nikogo nie ma. Ja się boję. O kurde! Ale się wystraszyłem! Ja nie mogę! O! To mnie goni! Oh my god. O kurde, ała! Nie, to mnie chce zabić. To mnie chce zabić. Gdzie to jest? Uciekaj! Uciekaj, bo cię zabije lalka Squid Game! Chowaj się! Proszę, proszę, schowaj się. Tylko o to cię proszę, żebyś się schował. Jezu, typek! Ochroniarz! Cicho, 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 nie zauważy cię. Dobra. O, chowamy się do szafy, git. Dobra, zgaś te światło w tej szafie. Kurde, jak tu wszystko... O nie, lalka. Jest agresywna jak nigdy. Wygląda przerażająco. Nie, nie, coś wyczuwa. Wyczuwa, wyczuwa! Wyczuła. Wyczuła nas! O kurde, ona mnie zjada! Zjadła mnie! Co to było? Ej, spranki? Czemu my jesteśmy na jakimś torze Sonika? Co tu się odwala? Ej, dobra, przemocne. Lecisz! Dobra, spadamy stąd, uciekaj. Co, węże? To jest jakiś tor przeszkód! Ej, czemu to są spranki? O, tak znikąd.